Witam serdecznie, nazywam się Elżbieta Baca, jestem psychologiem, psychoterapeutą, analista transakcjonalny. Prowadzę terapie indywidualne, grupowe i rodzinne. Chciałabym się dzisiaj krótko zatrzymać i zobaczyć, jaki efekt ma na nas i miał na nas okres pandemiczny i jak nadal wpływa na nas ten okres z punktu widzenia emocjonalnego. Wybrałam, powiedzmy, chciałabym to zobaczyć z punktu widzenia pieszczot emocjonalnych. Co to są pieszczoty emocjonalne? Są to jednostki uznania, rozpoznawania społecznego, jak to zostało określone przez ojca analizy transakcjonalnej Berna. Tego rozpoznawania potrzebujemy do przeżycia, tak jak nasze ciało potrzebuje do przeżycia pokarmu. W momencie, kiedy nie czujemy się rozpoznawani przez drugiego, to zaczynamy czuć taki głód wewnętrzny, taką pustkę wewnętrzną. Żeby troszeczkę się zbliżyć do zrozumienia, co to są te jednostki uznania społecznego, oprę się na takim prostym przykładzie. Jedna osoba wychodzi z domu i spotyka na ulicy sąsiada. Ukłania się do niego, mówi dzień dobry i do tego się uśmiecha. Sąsiad w tym momencie prawdopodobnie czuje się w sposób taki pozytywny, też odpowiada dzień dobry i uśmiecha się. Podczas tej transakcji obydwie osoby mają poczucie takiego, powiedzmy, zadowolenia. Czują się pozytywne. Dlaczego czują się dobrze? No bo czują się widziane przez tą osobę, prawda? Czują się rozpoznawane. W tym momencie jedna osoba do drugiej przesyła taką wiadomość, ty dla mnie w tym momencie istniejesz. Jeżeli do tego ta osoba się uśmiecha, to daje mu też do zrozumienia, że miło Cię widzieć, prawda? I to prowokuje poczucie, dobre samopoczucie w tym momencie. Także w tym momencie jest wysyłana wiadomość, rozpoznaję Cię, istniejesz dla mnie. Oczywiście, jeżeli ta jedna osoba się uśmiecha do drugiej i mówi mu dzień dobry, a druga osoba odwraca się w drugą stronę, daje mu do zrozumienia, ty dla mnie nie istniejesz. Na pewno nie jest to przyjemne dla tej osoby, prawda? Nie czuje się rozpoznawany, czuje się, że nie istnieje dla ciebie w tym momencie.
Podczas pandemii co się wydarzyło? W pewnym momencie nie dostawaliśmy już tego pożywienia, tego rozpoznawania społecznego, no bo byliśmy wyizolowani każdy w swoim domu i zaczęliśmy czuć taki głód rozpoznawania się, widzenia się jeden przez drugiego. No ktoś może powiedzieć, no tak mieliśmy do dyspozycji telefony, internet, nauczyliśmy się komunikować w inny sposób. Ale czy to wystarczy? Czy dalej nam to wystarcza? No bo jednak ten sposób komunikacji, takiej szybkiej komunikacji, wchodzenia w relacje jeden z drugim, wirtualne, czy to nam wystarcza? Czy to nas nasyca w tych relacjach? No myślę, że warto jest się nad tym zastanowić, bo myślę, że jednak zaczynamy być coraz bardziej agresywni, prawda? Chyba coraz bardziej taki głodni takich autentycznych relacji jeden z drugim. Te relacje przez telefon, te relacje, te szybkie relacje, te rozmowy przez wiadomości. Czy to nam wystarcza? Mi się wydaje, że jest coraz większa potrzeba wejścia w autentyczne relacje, czyli nauczenia się od nowa być z drugą osobą, patrzeć się na drugą osobę, słuchać drugą osobę. Czy coś takiego jest jeszcze możliwe? Ja myślę, że tak. Myślę, że możemy dać sobie możliwość zatrzymania się i zrozumienia, jakie chcemy mieć relacje z drugą osobą. Mam nadzieję, że ta krótka rozmowa pomoże nam, pomoże Państwu w zatrzymaniu się chwileczkę i w zastanowieniu się, w jaki sposób wchodzę w relację z drugą osobą. Czy coś mogę zmienić? Czy coś chcę zmienić? Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego popołudnia.